Arkadiusz Żabka, witam o poranku w studio Radia dziewięćdziesiąt. Czas na poranną rozmowę. Dzisiaj z nami Jerzy Markowski, ekspert górniczy, były wiceminister gospodarki, były senator, ratownik górniczy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Witam pana. Za nami Barbórka wczoraj świętowała brać górnicza. No i podstawowe pytanie, czy jest co świętować?
Wie pan, ci ludzie, którzy mieli wczoraj święto, są zupełnie bez winy wobec sytuacji, w jakiej się znaleźli. Wobec tego ci ludzie, którzy mieli wczoraj święto, górnicy, świętowali to, co zawsze, czyli rocznicę kolejnego roku wysiłku, ciężkiej pracy. Cieszyli się z tego, że przeżyli, przeżyli w zdrowiu. Spotykają się z rodzinami, żeby być razem, żeby z poprzednikami, z kolegami, którzy byli wcześniej w zawodzie górniczym, powspominać. I tego im nikt nie zabierze. Do tego mają prawo, bez względu na to, jaka jest sytuacja polskiego górnictwa.
Pan był w kopalniach i Polskiej Grupy Górniczej, i Jastrzębskiej Spółce Węglowej. No, w ocenie górników J S W ta Barbórka jest smutniejsza i chudsza. Oni otrzymali Barbórkę w wysokości, tą nagrodę, w wysokości trzydziestu procent.
No tak, załoga Jastrzębskiej Spółki Węglowej póki co otrzymała trzydzieści procent tej nagrody. To wcale nie znaczy, że Barbórka jest mniej uroczysta, przynajmniej dla nich. Oczywiście nie ma obiadów jubilackich, nie ma hucznych akademii. Są stałe elementy każdej Barbórki na Śląsku, czyli msza święta. Ja też uczestniczyłem o godzinie dziewiątej w Ornątowicach w mszy, mszy, mszy świętej. No i to jest ceremoniał taki typowy, nie akademijny, o, na, tak bym powiedział. Natomiast w Polskiej Grupie Górniczej,
Ale jeszcze zatrzymajmy się w J S W, ponieważ na dwunastego grudnia, czyli dokładnie za tydzień w piątek, yy, Związek Sierpień zapowiada manifestację w Katowicach yy, i mówi, że będą postępowania sądowe. Jeżeli nie dostaliście stu procent Barbórki, my będziemy walczyć o to, żeby ta nagroda była wypłacona w całości.
panie redaktorze, to mi tak troszkę przypomina taką sytuację takiego, wie pan, e, ubogiego arystokraty, e, może przedwojennego, bo wtedy bywali ubodzy arystokraci, e, którzy bez względu na to, ile mieli w kieszeni, i tak musieli być obsługiwani, mieć służbę, e, udawać celebracje, e, cieszyć się e, jakimiś szczególnymi względami.
Gdyby nie, gdyby nie to, że mówię w radiu, to bym powiedział, kim byli. Po śląsku się mówię gołodupiec, mhm. Przepraszam za wyrażenie. A, a, a jednak musieli ce- celebrować. Wie pan, tu można się złościć, wie pan, tu się można irytować, tylko no, to niczego nie rozwiązuje, bo ten zarząd po prostu nie ma pieniędzy na to, żeby tym ludziom tą wypłatę w całości wypłacić, co wcale nie znaczy, że im nie wypłaci w całości, tylko później.
Nieco lepsza sytuacja, atmosfera w, po, w kopalniach Polskiej Grupy Górniczej. My rozmawialiśmy z górnikami kopalni Chwałowice. Mówili, że mimo wszystko patrzą z optymizmem w przyszłość. Pan również odwiedził y, kopalnię P G G i, i, i wyczuwa się zmianę nastrojów.
No, panie redaktorze, różnica jest taka, że Jastrzębska Spółka Węglowa jest spółką, która nie jest objęta umową społeczną i wobec tego ustawa, która dziś jest procedowana w Sejmie, nie znaczy dla Jastrzębskiej Spółki Węglowej środków z budżetu państwa.
O tym będziemy rozmawiać, o tym, że to się dzieje, tak.
A dla Polskiej, a Polskiej Grupy Górniczej znaczy środki z budżetu państwa.
Mhm.
Dlatego ta to różnica, różnica, bym powiedział, no może i w atmosferze, prawda? Czyli innymi słowy, Jastrzębska Spółka Węglowa musi liczyć na siebie, a Polska Grupa Górnicza może liczyć na budżet państwa.
Tak jak pan powiedział, w Sejmie procedowany jest rządowy projekt nowelizacji ustawy górniczej. W środę Sejmowa Komisja Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych przyjęła go z pewnymi poprawkami. Tam nie znalazło się miejsce dla Silesii, ale wiemy, że najważniejsze chyba punkty zostały utrzymane. Pytanie o termin i o czas.
Panie redaktorze, ta ustawa to jest ustawa o tym, jak finansować przez budżet państwa odchodzenie od górnictwa. To nie jest ustawa o ratowaniu górnictwa, to nie jest ustawa o naprawianiu górnictwa. Ta ustawa to jest prawne narzędzie dla realizacji tak zwanego porozumienia, które zostało zawarte pomiędzy rządem reprezentowanym przez pana premiera Sasina, a związkami zawodowymi dokładnie trzy lata temu. Tam wymieniono i już zaplanowano terminy likwidacji kopalń i zapisano, że terminy mają być dotrzymane, a likwidacja ma się odbywać ze, ze wsparciem ze strony budżetu, budżetu państwa. I tam też zapisano, że redukcja poziomu zatrudnienia w górnictwie, ale to dotyczy wyłącznie kopalń Polskiej Grupy Górniczej, nie dotyczy Jastrzębskiej Spółki Węglowej przed ustawą, ma się odbywać ze wsparciem ze, ze środków budżetu państwa po to, żeby ci ludzie mogli dobrowolnie odejść na odprawy czy wcześniejsze urlopy, czyli żeby mogło być zastosowane to narzędzie, które my już w polskim górnictwie znamy.
Mhm.
Przypomnę, że za czasu pana premiera Buzka właśnie nad, tak zwane dobrowolne odprawy, nie tak zwane, faktycznie dobrowolne odprawy odeszło sto dwadzieścia tysięcy ludzi. Tyle tylko, że w tym przypadku mówimy o dużo mniejszej wielkości, ilości, ilości osób.
Tak.
Także tego to dotyczy. Do, dotyczy. Wie pan, nie znalazła się Silesia, ponieważ, przepraszam za szczerość, właściciel kopalni Silesia nigdy nie zakładał pomocy państwa, bo, był, bo po to kupił kopalnię, po to kupił ją od państwa, po to deklarował jej utrzymanie i funkcjonowanie, żeby po prostu sobie, no przynajmniej wówczas, kiedy to kupował, radzić.
Mhm.
I teraz, kiedy się okazało, że z różnych powodów, ja nie wnikam jakich, no a okazuje się, że nie radzi, to próbuje z jednej strony przenieść na budżet państwa koszty likwidacji kopalni, no i oczywiście załoga domaga się, zwłaszcza w świetle tego, co stało się w ubiegłym tygodniu, czyli zapowiedzi zwolnień grupowych całej załogi, siedemset trzydzieści cztery osoby, również, aby to narzędzie dobrowolno, dobrowolnych odejść w trybie tejże umowy społecznej, ale z zachowaniem zasady wynagrodzenia objęło tą kopalnię Silesia.
Tak.
No, to jest podmiot prywatny i tym samym nie może być objęty, przynajmniej na razie, tą regulacją prawną.
Czy, czy w pana ocenie sto siedemdziesiąt tysięcy złotych, bo o takiej kwocie mówi się, to jest, do, to jest dobry pieniądz na to, żeby zachęcić górnika do dobrowolnego odejścia?
Panie, panie redaktorze, wie pan, i tu jest w ogóle bardzo ciekawa historia, bo to, te pierwsze odprawy, o których mówiliśmy, czas premiera Buzka, Steinhoffa, to było pięćdziesiąt sześć tysięcy osób. To było lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, czyli nie tak odległe, dwadzieścia parę lat. No ta inflacja aż czterysta procent nie wzrosła. Wobec tego to jest dużo pieniędzy.
Relatywnie więcej niż za czasów, no wtedy pamiętamy sławetne...
Ta, tak, zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak.
Mhm.
Poza tym proszę pamiętać o tym, że to jest tryb odchodzenia od zawodu, po pierwsze dobrowolny, a po drugie, który ze względu na środki, które są do dyspozycji, co najwyżej obejmie około sześć sześć i pół tysiąca ludzi. A
Ale wiemy według raportu Polskiej Grupy Górniczej, który został przygotowany, że około trzydzieści procent załogi byłaby chętna do takiego przejścia.
no oczywiście, a wiemy również, że w tej spółce, w tej spółce pracuje trzydzieści cztery tysiące ludzi i w całym górnictwie pracuje prawie siedemdziesiąt tysięcy ludzi.
Pytanie, kto zostanie?
Także, no, no znaczy, kto zostanie, nie, może inaczej. Po, dla mnie poważniejsze jest pytanie, a jakim, w jakim trybie będzie odchodziła ta reszta? Bo te sześć tysięcy się załapie na, to, na te odprawy, a ta reszta jak?
Ostatnie pytanie w radiowej części y, naszej porannej rozmowy. Mówi pan, że górniczy, górnicy nie zawinili. A to kto zawinił, że dzisiaj tak ciężko i często źle mówimy o górnictwie?
Proszę pana, politycy i związkowcy. Związkowcy, ponieważ rosły ich wymagania, a zarządy spółek węglowych i politycy, że byli, byli ulegli, mało tego, nawet inspirowali te, te żądania. Panie redaktorze, bo trudno mieć pretensje do górnika, który zjeżdża i obojętnie kto jest ministrem, kto jest dyrektorem, robi to samo, wie pan, robi to, co mu każą.
I trudno mieć pretensje do górnika na przykład w Jastrzębskiej Spółce Węglowej, że w ciągu ostatnich czterech lat, proszę pana, koszty wydobycia węgla wzrosły o sześćdziesiąt procent, a wydajność spadła o trzydzieści procent. On ro-, robi dalej to samo, ten człowiek w tej, w tej ścianie, w tym, w tym przodku. On nie ma żadnego udziału w tym, w tym pogorszeniu wyniku finansowaniu. On nie jest winien tego, że po-, e, ministerstwo obciążyło Jastrzębską Spółkę Węglową jednorazową opłatą w wysokości miliarda sześciuset milionów złotych. Jako jedyny podmiot w Polsce. On nie jest winien temu, że podpisano idiotyczne zobowiązania stabilności zatrudnienia przez dziesięć lat, co wymusiły związki zawodowe ówczesnie kierujące. Dziś od tego już od-, odeszli. On nie jest winien temu, że zawarto złą umowę kredytową na miliard czterysta, z czego dwieście milionów jest tylko do dyspozycji. Oni nie są, poza tym oni nie są winni temu, czemu nie jest winny właściwie nikt, ale państwo jako całość tak, że dzisiaj, proszę pana, poziom, e, e, importu do Po-, do Polski węgla rośnie, e, co przy okazji jeszcze trafia na sytuację makrogospodarczą bardzo skomplikowaną, bo ceny węgla cztery lata temu za węgiel koksowy wynosiły czterysta pięćdziesiąt dolarów, a dziś wynoszą sto pięćdziesiąt dolarów. Tu nie, na pewno górnik nie jest temu winny, natomiast są winni ci, którzy za to, którzy kierują tym sektorem.
Mówi... Winni są politycy, winni są związkowcy sytuacji w polskim górnictwie, mówi poranny gość Radia dziewięćdziesiąt Jerzy Markowski, ekspert górniczy, były wiceminister gospodarki. Poranna rozmowa trwa dalej w sieci. Słuchaczom dziękujemy i kontynuujemy naszą rozmowę na naszym profilu. Yy, to proszę mi powiedzieć, bo yy, ja rozmawiałem kilka tygodni temu z, no właśnie, z Zygmuntem Łukaszczykiem, który mi mówi, że przepalono gotówkę, przepalono pieniądze, zmarnowano czas. Ja przypomnę, pan profesor Zygmunt Łukaszczyk to jest były wiceprezes J S W.
No, zresztą przeze mnie powoływany wtedy, a później prezes Katowickiego Holdingu Węglowego, no i były wojewoda śląski.
Podpisuje się pan pod tymi słowami?
Zdecydowanie tak, bowiem e, zarząd Jastrzębskiej Spółki Węglowej trzy lata temu, czy dwa lata temu, przed e, tą zmianą, która nastąpiła dwa lata temu, no właściwie pławił się w dostatku środków. Zyski były potężne na skutek koniunktury na rynkach światowych. Ja przypomnę jeszcze raz ten parametr ceny. Wtedy tona węgla w momencie, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie, koksowego wzrosła do czterystu pięćdziesięciu dolarów. Nigdy nie było takiej ceny. No dzisiaj ta, tona, ta cena, ta cena spadła, prawda? Załogi jest tyle samo, wydajność spadła, więc tego gdzieś tą ekonomię y, trzeba było zauważyć. Pan wojewoda Łukaszczyk ma też rację, że przepalono te pieniądze, bo te pieniądze zostały po prostu wydane y, w oderwaniu od y, uwarunkowań albo może od zasad ekonomii.
Bez względu na to, jak zmieniła się efektywność, wręcz przeciwnie, zmalała efektywność. Proszę pamiętać, że my jesteśmy dzisiaj, ja, ja to mówię ze smutkiem, jako, jak, jak, jako inżynier, który całe życie funkcjonuje w polskim górnictwie, aczkolwiek od dwudziestu paru lat już wcale, tylko z boku na to patrzę, ale ze smutkiem, że my dzisiaj zbliżamy się wydajnością w polskim górnictwie do poziomu z okresu międzywojennego. Wie pan, to jest wstyd dla, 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 dla górniczego stanu, ale, ale nie dla górników, bo oni temu nie zawinili.
Oni temu nie zawinili, mówi poranny gość Radia dziewięćdziesiąt. Zawinili politycy, zawinili związkowcy. Pytanie, co stanie się za miesiąc? Będziemy już świadkami podpisania ustawy?
To panie redaktorze, tak, ja zakładam, bo ponieważ no, w piątek ma być głosowanie w Sejmie, yy, czyli dzisiaj ma być głosowanie w Sejmie.
Tak.
Zakładam, że potem, bo taka jest pragmatyka, musi trafić ustawa do Senatu. Na, w Senacie prawdopodobnie będzie to na pewno krócej niż miesiąc, bo tyle mają czasu, po to, żeby trafiła ta ustawa na, na biurko pana prezydenta e, Nawrockiego. Zakładam i będę prosił, i gdyby mnie zapytał, oczywiście nie zapyta, tak nikt nie pyta w Polsce o nic, poza dziennikarzami, i będę prosił, żeby pan, pan prezydent był uprzejmy tą ustawę podpisać, ponieważ wtedy uruchomi mechanizm redukcji poziomu zatrudnienia i wspomagania środkami publicznymi likwidacji kopalń. Ale będę również sugerował albo rządzącym, ale ci nie słuchają, albo panu prezydentowi, ale ten też nie słucha, więc będę sugerował, żeby w ślad za tym podpisem najdalej za kwartał pochylić się nad nowelizacją tej, tej ustawy. Ponieważ, wie pan, jest para, jest kilka rzeczy, które w tej ustawie już w momencie, kiedy jej wejścia w życie okazują się mało realne. Co to znaczy? Proszę pamiętać, że ta ustawa decyduje o przeznaczeniu środków publicznych w kwocie jedenastu miliardów złotych przez okres dziesięciu lat. A mamy, mhm. jesteśmy w grudniu i wiemy, że po trzech kwartałach bieżącego roku strata sektora już przekroczyła sześć i pół miliarda złotych. Czyli już jesteśmy powyżej pięćdziesiąt procent tego, co po prostu trzeba. To po, a przed nami jeszcze dziewięć lat, prawda? To po, to, to, to po pierwsze. Poza, poza tym, no wie pan, przepraszam, ja mhm. wiem, że nie mam czasu na to, żeby to wyjaśniać, ale ja jestem absolutnie przeciwnikiem zapisanej w tej ustawie formule, że te środki publiczne, czyli budżet państwa, ma trafiać do kopalń, które mają się same likwidować. Nie, kopalnie się same nigdy nie będą likwidowały, a jeżeli będą to robiły, to kosztem swojej efektywności, co spowoduje, że zamkną się wcześniej na skutek utraty konkurencyjności swojego węgla. To jest błędna decyzja. Proszę pamiętać, w Polsce było za czasu, kiedy ja byłem ministrem odpowiedzialnym za górnictwo, siedemdziesiąt dwie kopalnie. Dziś jest siedemnaście. Te kopalnie przestały istnieć na skutek likwidacji poprzez przeniesienie ich do S R K przy założeniu, że skończyły wydobycie, bo wtedy tylko można kopalnie likwidować ze środków budżetu państwa. I ten mechanizm się sprawdził przez trzydzieści lat. I teraz na końcu komuś się wydaje, że to jest po prostu niemożliwe. Ja, ja rozumiem Skąd się to wzięło? To się wzięło z tego, że budżet państwa nie ma pieniędzy na to, żeby przejąć, przenieść na siebie koszty likwidacji kopalń i chce się tymi kosztami podzielić z kopalniami. Ale to zrujnuje ekonomię kopalń do końca. A jeszcze jedno zdanie proszę pamiętać, że cała ta operacja angażowania środków publicznych przede wszystkim wymaga czegoś, czego nie zrobiono od trzech lat.
Aha. Mówimy o notyfikacji umowy społecznej.
Notyfikacji umowy społecznej w Unii Europejskiej.
Dokładnie o to chciałem zapytać. O tym też mówią związkowcy, którzy też goszczą na antenie Radia dziewięćdziesiąt i podkreślają, czekamy cały czas, liczymy się.
Tego nie ma. No. No, czy czekam, czy czekamy, no bo to tam trzeba jechać, tam trzeba przekonywać, tam trzeba używać argumentu.
No, ale kto to ma zrobić?
Minister odpo- odpowiedzialny za przemysł węglowy i tu zaczyna być kolejne pytanie, który z nich jest odpowiedzialny za przemysł węglowy, bo politykę energetyczną kreuje minister klimatu, e, e, kompetencje właścicielskie minister aktywów państwowych, zabezpiecz- politykę za bezpieczeństwo energetyczne państwa odpowiada minister, minister, minister energii, wie pan, środkami decyduje minister rozwoju lub minister finansów i, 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 i gospodarki, więc pozostaje pytanie, który to ma załatwić.
Tak, ale...
Na razie
A mieliśmy Ministerstwo Przemysłu na Śląsku.
a to nic nie znaczy.
Miało, miało być miejsce najbliżej y, problemów.
To nic nie... Panie redaktorze, dzisiaj, dzisiaj kompet...
Dzisiaj wiemy, że to, to nie był udany tak.
Panie redaktorze, dzisiaj kompetencje Ministerstwa Przemysłu, czyli żadne, przeniesione zostały do Ministerstwa Energii. Jest, różnica jest tylko taka, że teraz jest dalej. I to jest cała, cała, cała różnica w tym wszystkim. Cały problem polega na tym, że wszyscy ci panowie, ci wszyscy ci państwo po prostu są za słabi merytorycznie, żeby podjąć merytoryczną dyskusję z Komisją Europejską, gdzie jest sześćdziesiąt cztery tysiące urzędników, którzy mają olbrzymią wartość w postaci tego, że są dobrze wykształceni, biegle mówią kilkoma językami, tylko niestety nie wiedzą, o czym mówią. A poza tym mają niestety tą ułomność, że kierują się doktryną, zwłaszcza energetyczną i przemysłową, nierealną dla warunków Unii Europejskiej. Proszę mi wierzyć, ja tam negocjowałem przez trzy lata wstąpienie Polski do Unii Europejskiej i wiem, że to jest środowisko, w którym, proszę pana, trzeba być bardzo dobrze przygotowanym, żeby nie mieć argument, żeby oni nie mieli argumentów. No a tu niestety jest problem. U nas się zresztą zmieniają ci negocjatorzy stale. To już jest chyba czwarty czy piąty minister, który tam ma jeździć. Powiem szczerze, tego, na, tego etapu żeśmy jeszcze nie, nie przerobili. I boję się, że ktoś kiedyś zaskarży, a już dzisiaj spółka Bumek, ta prywatna spółka, która dzisiaj zwolniła bestialsko siedemset trzydziestu górników, zaskarżyła do Komisji Europejskiej właśnie tą metodę finansowania przez budżet państwa likwidacji kopalń, które są de facto przeznacz- które de facto przeznaczają te środki nie na likwidację, tylko na y, uzupełnienie y, zrujnowanej ekonomii, czyli na dotowanie bieżącej produkcji węgla.
Mhm.
Wie pan, nie daj Boże, ktoś kiedyś, ale nie, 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 nie daj Boże, ktoś kiedyś padnie na, na straszny pomysł, że trzeba te pieniądze zwrócić.
Temat górnictwa niezwykle... Tak. Mhm.
I dlatego jest o czym mówić i nie ma czego świętować.
Nie ma czego świętować, jest o czym mówić. My rozmawialiśmy ostatnio na początku roku, tego roku dwa tysiące dwudziestego piątego, który się kończy. Wówczas pretekstem do zaproszenia niestety były dwie katastrofy górnicze, które zdarzyły się w regionie.
No i to pytanie o to, jak dalej mają wyglądać kopalnie, co dalej ma dziać się między innymi z kopalnią Redutowy, a pytam o to w kontekście hałd górniczych, które są coraz większym problemem dla tego regionu. W pana ocenie my musimy sobie poradzić z tym zapożarowaniem hałd, ale mamy trzy hałdy, mamy trzy wielkie problemy w tym subregionie.
A to jest temat, który, proszę pana, idealnie nadaje się właśnie do spółki, dla spółki restrukturyzacji kopalń, które ma ku temu i środki, a poza tym, przepraszam bardzo, ja, ja wiem, że to tak nieładnie komuś wypominać, ale niech naraz, niech nareszcie te środowiska, które uchodzą za środowiska naukowe, wymyślą metodę utylizacji, a przede wszystkim unieszkodliwienia w, tego oddział, oddział, oddziaływania na, na, na otoczenie. Świat zna takie metody. Myśmy w Polsce nawet to już przerabiali, tylko dlaczego tak trudno nam się przyzwyczaić do tego, że trzeba to po prostu realnie zrobić, tym bardziej, że przypomnę, w umowie społecznej, o której mówiliśmy już dzisiaj, to ten, ta, ten temat został zapisany, tylko jego po prostu nikt tak naprawdę nie realizuje. Ale jeżeli chodzi o te hałdy, o których pan mówił w rejonie rybnickim, ja sądzę, że ten temat jest naj, najbliższy do rozwiązania.
Mówił pan również w styczniu, że hańbą będzie, jeżeli rząd nie przejmie Rafako. Dzisiaj już wiemy, że jesteśmy po podpisaniu wstępnych umów. Jest wizja połączenia z Jelczem. Tam ten sektor wojskowy ma się rozgościć. Oczywiście cały czas czekamy.
Panie redaktorze, rozwiązano problem e, potencjalnego czy teoretycznego zatrudnienia dla załogi Rafako, ale co mnie bardzo martwi, że pozbyliśmy się podmiotu, który miał wszelkie kompetencje do tego, żeby być podmiotem, który mógł, albo i został do tego powołany siedemdziesiąt lat temu i robił to, budować, albo naprawiać, albo konserwować, albo modernizować elektroenergetykę.
Mhm.
I kto to będzie teraz w Polsce robił? Skoro panowie się zdecydowali na udział w przemyśle zbrojeniowym, dziś w ogóle stało się to bardzo modne, że wszystko się kieruje w kierunku przemysłu zbrojeniowego. Wie pan, ja się akurat na tym za, ba- za bardzo nie znam, wie pan, tylko stale mnie to martwi, że najłatwiej odejść od tego, co jest tak zwanym core biznesem, czyli tego, co się potrafi, na rzecz czegoś, o czym się nie ma zielonego pojęcia i, za, po, i po jakimś czasie się okazuje, że sobie w tym obszarze nie dajemy rady, tym bardziej, że jeszcze raz powtarzam, my mamy dalej energetykę opartą o węgiel. Ona będzie istniała przez trzydzieści czterdzieści lat, tyle tylko, że nie o węgiel polski, a urządzenia nie, w Polsce nie, tych urządzeń w Polsce nie będzie miał kto nawet kon- konserwować i naprawiać. I to jest dylemat, który się y, ciągle w logice za losami Rafako.
No. I mówią, mówimy o tym w Rybniku, gdzie mamy elektrownię Rybnik.
No, która jest klasycznym przykładem na to, że paliwo przejściowe zapisane w umowie społecznej, którym miało być węgiel między energetyką węglową a energetyką jądrową, naraz jest paliwem przejściowym jest gaz.
Mhm.
Tylko przypomnę, że węgiel był nasz, a gaz jest importowany. Jeżeli, o, jeżeli taka ma być definicja suwerenności energetycznej państwa, no to wie pan, to ja jestem zmartwiony.
Na zakończenie naszego porannego spotkania, co pan może powiedzieć wszystkim tym, którzy no, z pewnym dystansem podchodzą do tego święta górniczego, do tych barbórek, do tych nagród i, i od lat słyszą o tym, ile trzeba władować w to górnictwo, ile ono przynosi strat, a, a, a jednocześnie gdzieś...
Proszę pana, to ja im radzę, żeby przestali udawać analfabetów i doczytali się, że środki publiczne, czyli to dopłacanie do górnictwa, nie idzie na wspieranie bieżącej produkcji, tylko idzie na likwidację górnictwa.
Mhm.
To są pieniądze na likwidację górnictwa. Nikt w Polsce nie dopłaca do wydobycia węgla. Budżet dopłaca, albo powinien dopłacać, albo może inaczej, ma zapisane dopłacanie do fizycznej likwidacji kopalń. I jeszcze raz, jeszcze raz, to wszystko powoduje pewien dyskomfort wśród górników, wśród ludzi, którzy obchodzą swoje święto bez względu na to, kto w tym kraju za to górnictwo odpowiada. Ci ludzie nie zasłużyli na ten dyskomfort. Natomiast mają to nieszczęście, że tym, tym przemysłem, a właściwie tym, może inaczej, tym, tym, tym problemem polityki energetycznej państwa, polityki surowcowej państwa stale zajmują się amatorzy, którzy nie potrafią dziś, po dwunastu latach nawet, stworzyć w Polsce polityki energetycznej państwa. Nie potrafią, nie potrafią stworzyć polityki klimatycznej i, i środowiskowej, czego dalej nie ma. Nie potrafią stworzyć polityki surowcowej. To są podstawowe dokumenty, których się w Polsce nie potrafimy doczekać od szesnastu lat. I to jest problem.
Mimo wszystko, wszystkiego dobrego.
Górnikom wszystkiego dobrego i z podniesionym czołem, bo oni robią swoje. Czasami opłacą za to najwyższą cenę, robią swoje i nic nie mogą za to, że są kierowani przez ludzi, którzy nie mają wyobraźni i kompetencji.
Powiedział w poranny gość Radia dziewięćdziesiąt Jerzy Markowski, ekspert górniczy, były wiceminister gospodarki. Arkadiusz Żabka, dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję.